Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Śląska Akademia Demokracji.
Tych młodych ludzi można wprowadzać już w tajniki polityki.
Turniej o puchar rektora AWF-u.
Powiedzieliśmy, że jesteśmy faworytami, że czujemy się mocni, no i że wygramy, no i tak się stało.
Wernisaż wystawy Katowice w obiektywie 2013.
Fotografia nauczyła mnie spostrzegać pewne detale, szczegóły, które są na co dzień niezauważalne.
Katowickie jarmarki.
Wszystko jest handmade, nie ma takiej chińszczyzny, bardzo nam się podoba.
W rondzie sztuki podczas uroczystej gali podsumowano projekt Śląska Akademia Demokracji, realizowany w ramach programu Młodzież w działaniu. Celem akcji skierowanej do młodzieży było wzmocnienie i rozwój kompetencji młodych liderów oraz zwiększenie ich pozytywnego wpływu na młodzież z regionu i skłonienie jej ku większemu zaangażowaniu w sprawy społeczne i obywatelskie na terenie Górnego Śląska i Śląska Cieszyńskiego.
Młodzież w działaniu to program Komisji Europejskiej, który wspiera młodych ludzi, organizując, finansując edukację pozaformalną, finansując międzynarodowe wymiany młodzieży czy wolontariat europejski. Ten program co prawda się kończy w tym roku, bo był do roku 2013, ale od stycznia rusza program Erasmus+, który będzie jego następcą i mamy nadzieję, że dalej będą podobne projekty.
To jest, myślę, bardzo dobry projekt, powodujący to, że tych młodych ludzi można wprowadzać już w tajniki polityki, tajniki demokracji, która wcale nie jest łatwym ustrojem, wskazywać na to, co jest możliwe do zrealizowania przez młodego człowieka, to, czego nie można realizować. No i myślę, że jest to bardzo dobry, jeżeli można tak kolokwialnie nazwać, materiał na przyszłych dobrych polityków, zarówno lokalnych, jak i naszych krajowych.
Ten projekt polegał na tym, że młodzi ludzie z Młodzieżowej Rady Miasta Katowice, ale nie tylko, oraz młodzi Czesi mieli okazję brać udział w warsztatach z autoprezentacji, z współpracy w zespole, mieli też sesje coachingowe i uczyli się, jak być młodymi liderami, jak funkcjonować w demokracji. Dlatego to się nazywało Śląska Akademia Demokracji.
Młodzieżowa Rada Miasta to jest grono ludzi, którzy chcą działać. Bardzo ważne jest dla nich to, żeby wiedzieć, co się dzieje w mieście. No i oczywiście chcą polepszać życie młodych katowiczan.
Mamy taką nadzieję, że to będą ci ludzie, którzy będą kształtować tą politykę, zarówno lokalną, jak i ogólnopolską, jak i europejską. To oni tak naprawdę będą zmieniać to, co jest wokół nas i niekoniecznie jako politycy, ale też jako młodzi liderzy, jako biznesmeni, jako bizneswoman, jako ludzie, którzy realnie wpływają na to, co się wokół nich dzieje.
Podczas gali zaprezentowano działania w ramach Śląskiej Akademii Demokracji oraz Młodzieżowej Rady Miasta. Na zakończenie wszystkim uczestnikom projektu wręczono certyfikaty.
Na katowickim AWF-ie rozegrano turniej piłki nożnej o puchar rektora uczelni. Do rywalizacji przystąpiły 62 drużyny męskie oraz 12 damskich.
Przez 2 dni rozgrywaliśmy fazę grupową. No i dzisiaj gramy fazę pucharową. Generalnie 3 dni kopania piłki, no i dzisiaj padają wszystkie rozstrzygnięcia.
W turnieju mogły brać udział zespoły złożone ze studentów wszystkich wydziałów Akademii Wychowania Fizycznego. W kategorii mężczyzn trzecie miejsce zajęła drużyna Zarządzanie Zaoczni, drugie UPS Team, a puchar rektora wzniosła grupa pierwsza WF-u trzeciego roku.
Czuliśmy się faworytami w tym turnieju. No i tak doszło do końca. Już w poniedziałek dawałem jeden wywiad jakiejś tam telewizji. No i powiedzieliśmy, że jesteśmy faworytami, że czujemy się mocni, no i że wygramy, no i tak się stało, nie?
Nie mieliśmy zmian i brakło sił, no dwie dogrywki, w tym mieliśmy także turnieju, także dzisiaj wszystko. Chłopaki dobrze zagrali, no i gratuluję im. Taki turniej to jest świetna sprawa i fajnie było dzisiaj pograć.
Organizację jak najbardziej trzeba pochwalić. Myślę, że takie przedsięwzięcia trzeba propagować, żeby coś takiego się działo, bo tu dużo jest piłkarzy na tej uczelni, a zajęć jest mało piłkarskich typowo. Także to fajna sprawa jest, że możemy się tu pokazać, a nie tylko na zajęciach.
W kategorii damskiej na trzeciej pozycji wylądowała drużyna 2USM, na drugiej zespół Actimela, a zwyciężyła ekipa Misiaczków.
Dziewczyny bardzo dużo grają w piłkę tak naprawdę, tylko mało się o tym mówi, a jest bardzo dużo dziewczyn, które na AWF-ie właśnie grają i się naprawdę świetnie to robią. Na przykład u nas w drużynie jest 4 osoby, które naprawdę wymiatają, można powiedzieć, w tej dziedzinie.
Po naszej myśli właściwie jesteśmy troszkę zaskoczone wynikiem, bo nikt w nas nie wierzył, ale jednak okazało się, że nie piłkarki też mogą zagrać i też mogą osiągnąć wysoki wynik. Drugie miejsce to jest dla nas naprawdę sukces. Dobra organizacja, naprawdę polecam i przypuszczam, że w przyszłym roku również będziemy startować w turnieju.
W Galerii Katowice mieszczącej się przy ulicy Młyńskiej 9 zorganizowano wernisaż zbiorowej wystawy fotografii Katowice w obiektywie 2013. Wystawa jest pokłosiem konkursu organizowanego przez miasto Katowice oraz Związek Polskich Artystów Fotografików Okręgu Śląskiego. Tematem tegorocznej edycji były 4 pory roku. Na wystawę składa się 40 wyróżnionych w konkursie zdjęć.
Wystawa Katowice w obiektywie jest już po raz trzeci u nas w galerii w grudniu prezentowana i myślę, że zaczyna się cieszyć coraz większym zainteresowaniem. Pomysł jest taki, żeby nie tylko związkowcy, czyli ludzie ze Związku Polskich Artystów Fotografików, fotograficy związkowi pokazywali tutaj w galerii swoje prace, nie tylko wystawy indywidualne czy jakieś tematyczne, inne zbiorowe, ale też, żeby galeria, która w swojej nazwie od początku ma Ten sam tytuł co nasze miasto, czyli Katowice, była również dla ludzi tutaj stąd. Czyli żeby oni mogli pokazywać swoje fotografie tutaj w galerii. Żeby to były najlepsze fotografie, trzeba było wymyślić konkurs, który, myślę, cieszy się właśnie coraz większym zainteresowaniem.
Podczas wernisażu wręczono też nagrody za najlepsze zdaniem jury fotografie. Trafiły do Elżbiety Musialik, Marka Lityńskiego oraz Anny Tomaka-Wójcik.
Jest to moja olbrzymia pasja, tak od 2 lat. Fotografia nauczyła mnie spostrzegać pewne detale, szczegóły, które są na co dzień niezauważalne i można uwiecznić to chociażby tą chwilę na fotografii.
Jedną z nagród w konkursie jest publikacja fotografii na kartach wyjątkowego, limitowanego kalendarza wydanego przez Urząd Miasta.
Katowice są pięknym miastem nie tylko w obiektywie, w rzeczywistości też w nie mniejszym stopniu. Natomiast to, co jest utrwalone w obiektywie, pozwala w spokoju nieraz oglądać te zdjęcia, doznawać wzruszeń, bo zdjęcia naprawdę są wspaniałe, świadczą o wielkiej wrażliwości artystycznej autorów.
Najciekawsze zdjęcia obrazujące cztery pory roku w Katowicach można oglądać do końca grudnia w Galerii zpaf w Katowicach. Zapraszamy na relacje z katowickich jarmarków. Kolejny już jarmark bożonarodzeniowy tradycyjnie ulokowano na ulicy Staromiejskiej. Wydarzenie z roku na rok przyciąga coraz więcej wystawców, którzy prezentują różnorakie wyroby. Jarmark jest idealnym miejscem do poszukiwania świątecznych prezentów dla swoich bliskich.
Sprzedajemy miody, wszystko co związane z miodem. Jest zainteresowanie bardzo duże na to.
Zapraszamy na stoisko Polski Czosnek. Oferujemy tutaj nie tylko czosneczki, ale również wszelkie dekoracje świąteczne. Będą takie wianki z mchu wyplatane, to praca rodzinna, z wypiekanymi piernikami, naturalne orzechy, szyszki, no i wiele innych takich atrakcji świątecznych.
6 grudnia pomiędzy straganami można było spotkać świętego Mikołaja.
Dużo grzecznych dzieci już dzisiaj odwiedziłem.
Ciekawą atrakcją są wykonane z wikliny sanie i renifery, które stanowią oryginalny element wystroju ulicy Staromiejskiej. Przez cały czas trwania jarmarku, czyli do 24 grudnia, nie zabraknie koncertów kolęd i pastorałek oraz występów kataryniarzy. Także na Nikiszu 7 i 8 grudnia czuć było zbliżające się święta. Jarmark w tej dzielnicy to największa impreza promująca Nikiszowiec. Z roku na rok przyciąga tysiące zwiedzających i kilkudziesięciu wystawców, prezentujących rękodzieło, sztukę i rzemiosło lokalne. Mimo rozgłosu jarmark nadal jest przedsięwzięciem niekomercyjnym, integrującym mieszkańców i promującym niezwykłe osiedle.
Jest tak właśnie oryginalnie, wszystko jest handmade, nie ma takiej chińszczyzny, bardzo nam się podoba.
Zapach grzanego wina, kluski z makiem.
Pozytywnie. Najfajniejsza część Katowic.
Bardzo ładnie, bardzo dobrze zorganizowane.
Na świątecznych straganach można było podziwiać wyroby rękodzieła, ręcznie robione ozdoby, biżuterię czy malarstwo. Na smakoszy czekały specjały śląskiej kuchni. Dla dzieci przygotowano karuzelę wiedeńską i pociąg Świętego Mikołaja. Imprezę zwieńczył pokaz sztucznych ogni. Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Hokejowa Gieksa podejmie drużynę z Jastrzębia. Zapraszamy na warsztaty kolęd i pastorałek. Na scenie w Malarni odbędzie się recital Roberta Talarczyka Słowa. To już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie comtv.pl oraz katowicetv.eu. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!